Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym vlogmasku. Dzisiaj przedstawiam Wam odcinek, który może Was zaskoczyć. Mogliście się nie spodziewać takiego materiału na tym kanale, ale pomyślałam, że skoro to vlogmasy i vlogi pojawiają się częściej, to to jest idealna pora, żeby wreszcie poruszyć temat, o który wbrew pozorom dość często pytaliście, czyli temat paznokci. Nie będzie to temat, nie wiem, wróżenia z paznokci albo innych tego typu rzeczy. Będziemy mówić o pielęgnacji paznokci. Pokażę Wam, jak to robią Koreanki. Pozdrawiam wszystkich mężczyzn i wszystkie niezainteresowane tematyką beauty kobiety, które i tak kliknęły w ten odcinek. Należy Wam się złoty pieróg, jak zawsze przy odcinkach o takiej tematyce. I przejdźmy do rzeczy. Mówię, że często pytaliście o te paznokcie, bo kilka razy pokazywałam Wam, jak kupowałam sobie w sklepie takie różne naklejki na paznokcie. Czasami też widzicie, że mam takie naklejki na filmikach kulinarnych, to zawsze dobrze widać. I pytacie się o to, co to jest i jak to się robi. Więc dzisiaj pokażę Wam wszystkie możliwe, jakie są tego typu naklejki i jedne sobie zaraz zrobimy. Szukałam specjalnie takich o tematyce zimowo-świątecznej, ale nie za bardzo znalazłam, były ze trzy tylko propozycje w sklepie. Moje paznokcie teraz wyglądają tak, no jak widzicie, nie należą do najpiękniejszych i szczególnie zadbanych. Można też na nich zauważyć pewne ślady kimchi z rzodkwi, które robiłam wczoraj. Ale to nic, bo to, czego dzisiaj użyjemy, przykryje wszystkie niedoskonałości moich paznokci. Sam początek pokażę Wam, jaki tu mam pokaźny koszyczek przyborów. Co ciekawe, nie ma tutaj żadnego lakieru do paznokci. Nie używałam lakieru do paznokci chyba, nie wiem, z 5 lat już. I nie używam, bo stało się to niewygodne dla mnie i dziwnie pachnie. Nie mam cierpliwości, nie lubię, jak to schnie. Nie! Nagrywamy specjalnie tutaj, w jedynym miejscu w moim domu, które nadaje się na kącik beauty, bo prawda, marmury, połysk, te sprawy. Trochę tu jest mało miejsca i kiepskie światło, ale jest też gniazdko, a gniazdko może mi się przydać. Nie jestem pewna, czy będziemy dzisiaj używać tego gniazdka, czy nie. Zobaczymy, na jaki wzór się zdecyduję. I zawsze mówię w tych vlogach beauty, no może ze 3 takie były na kanale, jeszcze będzie jeden w tej edycji vlogmaskowej, nie o paznokciach, o czymś innym, ale zawsze jak robię te vlogi beauty, to mówię Wam pół godziny, jak bardzo się wahałam, że nie wiem, czy nagrywać to i rzeczywiście za każdym razem się waham, czy robić taki filmik, czy nie, ale tak naprawdę to wielką frajdę mi to sprawia. Nie po to przez wszystkie lata oglądałam Maxineczkę, żeby teraz się dobrze nie bawić przy robieniu sama takiego vloga, więc tak. Oczywiście to nie jest tak, że w Korei wszyscy używają jakichś naklejek na paznokcie i nie ma lakierów do paznokci, nie ma salonów paznokciowych. To wszystko jest. Wydaje mi się jednak, że w takich zwykłych drogeriach lakierów do paznokci jest zdecydowanie mniej niż w polskich drogeriach, a jest to spowodowane tym, że Koreanki, jeżeli już robią sobie paznokcie, to raczej idą do salonu z robieniem paznokci i to też był pomysł na odcinek, ale jestem pewna, że bardzo bym się krępowała tam nagrywać. Po drugie, nie wiem, czy któryś salon by się w ogóle zgodził na takie nagrywanie, a po trzecie, nie do końca przekonują mnie te designy, te wzorki, które mają w tych salonach. I tak dla wyjaśnienia pokażę Wam kilka wzorków, które robią w salonach w tym miesiącu w okolicy. Zwykle tak jest, że jak się wchodzi na stronkę jakiegoś salonu, tam się robi rezerwację, to są pokazane wzorki na ten miesiąc i można sobie z nich wybrać, a za wszystkie dodatkowe rzeczy trzeba dodatkowo zapłacić. No, ceny są w stosunku do jakości tego, jak to wygląda, bo widziałam parę razy i zwykle te wzorki, to wszystko było takie dość grube, za takie bardzo proste paznokcie płaci się około 170 zł hybrydowe, a wszystkie bardziej wymyślne to już są ceny dużo bardziej w górę. Dość drogo jest, jak na jakość, bo nie mówię, że te ceny za paznokcie są wysokie, nie wiem, jakie są teraz ceny w Polsce za paznokcie, ale jak na tą koreańską jakość to trochę jednak coś nie halo. Jeżeli już ktoś w Korei nie idzie do salonu, to często chwyta się takiego rozwiązania, które już Wam pokazuję. To są paznokcie przyklejane. Już Wam zaraz pokażę, jak to wygląda w środku. One są przyklejane, ale nie tylko przyklejane normalnie. Trzeba je przykleić, potem obciąć obcinaczkami, potem wsadzić pod lampę, taką lampę UV, ja mam taką jakąś, i potem wypiłować. Nienawidzę piłować paznokci, ale tak to się robi. Wygląda to dość ciekawie, bo w pudełeczku mamy takie paski z paznokciami. Czasami, o, jakie sreberko, jak ja lubię sreberko. Takie paski z paznokciami, one są akurat półprzeźroczyste, takie dość fajne, bo wygląda to dość naturalnie na paznokciach. Widać ten nasz paznokieć pod spodem, więc rzeczywiście jak lakier, nie jak taki chamski nadruk. To jest kratka. Takie i są różne wzorki i różne rozmiary. Na każdy palec można sobie dobrać rozmiar paznokcia. Oczywiście zawsze zostaje w opakowaniu kilka, można się wtedy podzielić z jakąś koleżanką, która ma mniejsze paznokcie. Jak się tak parę razy wymieniałam z Moniką, bo ona ma zdecydowanie mniejsze paznokcie ode mnie. Dobiera się, przykleja się, potem się obcina, wsadza pod lampę i jest. I to się robi bardzo szybko. Dodatkowo w pudełeczku jest instrukcja. Płatek z alkoholem, lepiej sobie przyczyścić najpierw te paznokcie, żeby się trzymało. I jest nawet pilniczek i patyczek do odsuwania skórek. I to jest jedno rozwiązanie, niekoniecznie wszystkie są takie pod lampę. Pokażę Wam, jakie są wzorki tych paznokci, bo one są dość ładne. Jest ich dużo rodzajów, jest wiele firm, które zaczęły robić takie paznokcie i naprawdę wybór jest spory. To są te, które Wam pokazywałam. Jak widzicie, trochę to jest zakłamane zdjęcie, bo na tym zdjęciu nie widać, że one są półprzeźroczyste. Te są marki Dashing Diva, to jest najbardziej popularna paznokciowa marka. Chociaż specjalizuje się w trochę innych paznokciach, też Wam zaraz pokażę. Ja myślałam, że ona jest w ogóle jakaś koreańska, a okazuje się, że to jest, poproszę Państwa, New York. Również takie. Nie wiem, kiedy ja to kupiłam, jakoś latem to kupiłam chyba i Nie przykleiłam sobie w końcu. Więc nie wiem, teraz nie za bardzo się nadają na ten sezon, chociaż kto powiedział, że muszą być bałwanki? Takie szałowe, każdy inny. Ten jest kwiatki super, a ten jest pieskiem. Koszt takich paznokci to starcza na dwa razy, jak się bardzo postaramy, bo tam można sobie troszeczkę tak naciągnąć, że no starczy to na dwa razy mniej więcej. A, to jest, zobaczcie, to jest Designed in Korea, Materials from Korea, Made in Korea, a tylko ta firma chyba jest New York. No to by wiele wyjaśniało. Te kosztują mniej więcej, ja je kupowałam chyba za 8000 wonów, czyli jakoś 24 zł na dwa razy. One się bardzo długo trzymają. Raz miałam tej marki i 2 tygodnie w nich chodziłam normalnie, nic im nie było. Aż się zaczął robić odrost, to trzeba je było zdjąć. Te są tańsze i trzymają się gorzej, są gorszej jakości trochę, nie dużo gorszej, ale trochę gorszej. Jest kilka brokatowych paznokci i kilka takich przeźroczysto-fioletowych. Też trochę zakłamuję ten obrazek, bo nie widać tutaj bardzo, że są przeźroczyste. I te kosztują 5000 won, czyli około 15 zł i tych już tutaj jest mniej. 24, ale te rozmiary były takie, że starczały mi maksymalnie na raz. Mam jeszcze taki wzorek. Na to wygląda jak cię mogę, ale na paznokciach wyglądał beznadziejnie, bo te kropki były takie srebrne, ale takie... Wyglądało to jak kafelki łazienkowe z lat 90. Te są super, moje ulubione, już ich niestety nie ma w Daiso. Trzymam to opakowanie, żeby wiedzieć, jak je kupić, jak się znowu pojawią. Są super, bo jest tu dwa tutaj są przeźroczyste zupełnie, ale mają takie małe wzorki, a reszta jest tak, no idealne na wiosnę albo na Wielkanoc. Te są takie, jest ich tu tylko w ogóle 16, więc jeszcze mniej. Kosztowały 3000 czy jakieś 10 zł i bez szału. Mam tu jeszcze kilka też takich trochę wiosennych, wiosenno-letnich, ale zobaczcie, jakie supcio w kratkę. I te mi się też bardzo podobały, też sobie chyba ewidentnie kupiłam latem. Normalnie jak morze wyglądają. Ładniutkie. Nawet otworzyłam je i chyba nawet miałam do nich... Czemu to jest tak mało? To o co chodzi? Jeszcze jeden taki paseczek mi się gdzieś zapodział. No takie są. Rewelka jeszcze, te tu mają brokat. Jeszcze mam tutaj takie świąteczne z bałwankami. One były super, bo ten bałwanek był wypukły. Pamiętam, że miałam je w zeszłym roku i... Czy mi tu coś zostało? Tak! O, jest wypukły bałwanek! Potem odlatuje ta, bo to jest taka tylko plastik przyklejony i to jak się intensywnie myje naczynia, to potem to wyleci. Ale przez chwilę radość jest duża. Tutaj są jeszcze takie, chyba mi starczy na jeszcze jedne paznokcie. I mam jeszcze takie z Mikołajami, one też są półprzeźroczyste. No trochę ten design jest taki, powiedzmy, lekko taki no kiczowaty, ale no czy to nie o to chodzi. O! Tu są najlepsze! Ja je trzymałam w zeszłym roku, są najlepsze, świąteczne. Może dzisiaj zrobimy.
W ciastki i w kratkę. Jeszcze parę zielonych tutaj jest. Żebym nie poprzestała na tym, pokażę Wam inne opcje. Jeżeli ktoś nie chce takich paznokci pod lampę, to są też takie. To są po prostu naklejki i napisane jest, żeby przykleić paznokcie, potem obciąć albo wypiłować i zostawić. Ewentualnie jeszcze dodać zwykłą warstwę lakieru albo lakieru hybrydowego i wtedy rzeczywiście one się z hybrydowym trzymają długo. I tu też jest dużo różnych fajnych wzorków. Nawet są takie japońskie. Kafelki w łazience, część druga. Kiedyś takich używałam najwięcej, ale potem weszły do sprzedaży te pod lampę i już zdecydowanie dłużej się to trzyma, szybciej się to robi, bo nie trzeba żadnej wierzchniej warstwy nakładać. I jest jeszcze jedna opcja, która była przed tymi wszystkimi. I to jest opcja, z której dalej wiele osób korzysta. To są takie paznokcie Dashing Diva i to są takie trochę tipsy, ale trochę nie tipsy. One są dość cieniutkie, przykleja je się na paznokieć, już się ich raczej nie wypiłowywuje, nie obcina i tak zostawia. One mają się trzymać do 7 dni, tak naprawdę trzymają się dłużej często, tylko jest napisane, żeby je zdjąć po 7 dniach, że niby to jest niezdrowe dla paznokcia. Nie znam się na tym, dlaczego to mogłoby być niezdrowe, ale może tak jest. W opakowaniu jest ich 30 i to też kosztuje około 8000 wonów, czyli takie jakieś 24 zł. I te paznokcie są w bardzo różnych kształtach. Jak widzicie, ja tutaj sobie wybrałam krótkie, no bo ja lubię raczej krótkie paznokcie, ale są w bardzo różnych kształtach. Na przykład są w ogóle takie szpiczaste, takie jakieś kwadratowe, długie, krótkie, średnie. Mega tego dużo jest i bardzo dużo jest wzorów. I ja tutaj mam aż 3 takie pudełeczka. Jedno takie kryształami. Mają takie duże kryształy, to lubi odpadać. I to nie jest wersja short, to jest już taka dłuższa wersja i dla mnie te paznokcie są za długie. I mam też jedne, które kupiłam sobie specjalnie na ten odcinek wczoraj, szukając w drogerii takich właśnie świątecznych bardziej. No zobaczcie. I chyba te dzisiaj zrobimy, chociaż obawiam się lekko o ich rozmiar, bo jak widzicie, te paznokcie tutaj są bardzo małe. Pozostaje nadzieja, że tu w pudełeczku znajdzie się dużo większych rozmiarów. Póki co wygląda to na bardzo małe paznokcie, ale zobaczcie, jaki sweterkowy wzorek, jakie miśki, jaka krateczka. Robimy te, a jak się okaże, że te paznokcie są za małe, to zrobimy te pod lampę, bo wiem, że mam sprawdzone. Przyniosłam sobie trochę niższy stołeczek, żeby wszystko było widać. Dobrze. No takie ładne to od razu z tym pudełeczkiem jest, od razu się humor poprawia, jak się kupuje takie rzeczy. Nie wiem, czy to tylko ja, co ja mam w głowie. Dobrze, otwieramy. O, tu są takie na kciuki. Zobaczymy, czy ten kciuk będzie dopasowany, bo od tego zależy powodzenie naszej misji.
Jest jedno pięterko, więcej jest tych kciuków. Drugie pięterko. I jak widzicie, trochę z nich oszukiści, bo większość jest tu brązowa, ale no to o to chodzi, żeby nie była taka pstrokacizna, prawda? Tak samo tutaj jest pilniczek, patyczek. O, muszę to wszystko wypatyczkować. Nie. Pilniczek, patyczek i ta chusteczka z alkoholem, więc przerwa na patyczkowanie. Tak mi się podobają te paznokcie, że choćby były za małe i wyglądałyby, jakbym miała na pół paznokcia, to i tak je sobie zrobię, no bo zobaczcie na tego misia. Jest na nich napisane, że są short, czyli krótkie i widzę, że są bardzo krótkie. Chyba będę musiała sporo dociąć swoje paznokcie, które intensywnie zapuszczałam na okazję tego odcinka. Podsuwany, na więcej odsuwania nie mam cierpliwości, więc będzie tak. Teraz je wytentegujemy tym. Dobierzmy sobie rozmiary. Największy na kciuka. Dwa największe. Największy paznokieć będzie taki. Pierwsze muszę obciąć, bo jest za długi mój, ale boki będą trochę... Kurczę, jakie ja mam paznokcie wielkie. Się człowiek wpadnie w kompleksy. No nic, może jak to się przydusi, to będzie lepiej. Zobaczmy jak z tym, bo jak mi się okaże, mi żaden, miś mi na żaden nie wchodzi. Te świąteczne, takie przyklejane, są o tyle lepsze, że no jednak te rozmiary są dla dorosłych ludzi. To ja nie wiem, co oni tutaj narobili, ale no dobra, nie no, dobrze. Przyklejam. Aha, najpierw może dociąć. Moje paznokcie teraz wyglądają tak, są bardzo krótkie, chyba nawet za krótkie. Zależało mi na tym, żeby je zmniejszyć i chyba przesadziłam. Dobrze, kleimy. Odrywam warstwę kleju. Ta warstwa kleju nie jest do samego końca paznokcia, więc nawet jeżeli nasze paznokcie są krótsze od tych, to nie zostaniemy z taką klejącą warstwą dużą. No cóż, próbujemy. No są takie dość zagięte, więc jak one dotykają paznokcia, to rzeczywiście rozmiar jest całkiem dobry. Trzeba to mocno przycisnąć. Trochę mi się ten kształt nie podoba. Jakby go tu przyciąć. Tak go lekko przycięłam, żeby był mniej kwadraciak. Wygląda nawet fajnie. Nie jest to takie bardzo odstające tutaj, że jakaś wielka, gruba warstwa. Tutaj trochę gorzej to wygląda, ale kto nam będzie na paznokcie od spodu tak zagląda. Dobieramy następny. Bardzo bym chciała jakiś z wzorkiem, ale nie wiem, czy one nie są wszystkie za malutkie. Ten. Ten to mi chyba nawet na środkowy wejdzie. W całym tym zestawie widzę, że misie są tylko trzy. Trochę mało. Biorę największego misia i przyklejam. Ale superaśny. Na środek pójdzie, zrobiłem pstrokaciznę, na środek pójdzie krateczka. Luksusowo. O, czuję, że te paznokcie są takie grubsze od moich, ale to chyba będzie kwestia przyzwyczajenia się. No, supcio. Trochę tam tu wystaje, ale nie tak, żeby to się jakoś w oczy rzucało bardzo. Sweterkowy. Wiem, że niektórzy w Polsce robią piękne te sweterkowe paznokcie, ale to wymaga jednak nakładu pracy.
Kosztuje też niemało, ale jak się tak na często, na szybko potrzebuję, to te są subcio. I ostatni. Wypadałoby, żeby taki z serduszkiem, ale że nie ma, to zrobię brązowy. Zamkniemy to klamrowo, prawda? Jedna ręka jest. Zajęło to jakieś 5 minut. Wyszło całkiem elegancko. Jestem zadowolona bardziej niż przypuszczałam, bo nie są grube bardzo i długość też jest subcio. Dobrze, druga ręka. Ten ma całkiem idealny rozmiar. Przy okazji. Łapki w górę. Może teraz nie misio, tylko zupełnie inaczej. Serduszko. No i super. Zajęło mi to jakieś 10 minut. Grubość i tak jest mniejsza niż z koreańskiego salonu, mam wrażenie. Trochę są grubsze niż te paznokcie takie zwykłe, żelowe, przyklejane, ale mają też te wypukłe wzorki. Szybki test. Przeczeszę sobie włosy i zobaczę, czy coś mi się odkleiło. Jest ok. Więc to chyba koniec tego odcinka. Zrobiłam sobie z Wami paznokcie. Było super, dziękuję Wam za towarzystwo. Dajcie znać, jak Wam się podobają, jak Wam się podoba w ogóle ten zimowy wzorek. Moim zdaniem jest dość uroczy i właśnie to jest też cecha charakterystyczna koreańskich paznokci, że często są dość urocze. Znajdziemy całą masę takich piesków, misiów, kwiatków, czasami tylko jak kafelki z łazienki. Bardzo jestem ciekawa, co o nich sądzicie i czy widzieliście coś podobnego w Polsce. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie znać, bo to może się przydać zainteresowanym takimi paznokciami osobom. I ja kończę ten odcinek chyba. Spakowałam na następny raz. Kończymy ten tipsiarski odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I mówię Wam pa pa. Już tak będę machać. Pa pa. Ale hukło.